Witamy Państwa przed telewizorami. Za chwilę rozpocznie się rewanż. Rewanż tego półfinałowego dwumeczu UEFA Champions League.
Od paru dni cała piłkarska Europa nie mówi o niczym innym. Piłkarska Europa, co ja mówię. Dziś rano nawet pani w warzywniaku zapytała mnie, jaki będzie wynik. Pozdrawiamy panią bardzo serdecznie.
W dzisiejszym spotkaniu Liverpool zagra przeciwko Juventusowi.
Number 11, Mohamed Salah. And number 10, Sadio Mane.
Niektórych młodych kibiców dziwi, dlaczego Juventus bywa nazywany starą damą.
Wyjaśnienie jest proste i przewrotne. Juventus po łacinie znaczy młodość, a przecież to jeden z najstarszych włoskich klubów. Młodość jest rodzaju żeńskiego, stąd dama. Choć niektórzy tłumaczą ten przydomek inaczej. Podobno w początkach klubu mecze oglądała zawsze matka prezesa, stojąc tuż przy linii bocznej. Wiekowa matka, dodajmy.
Rozpoczyna się pierwsza połowa. Roberto Firmino. Matuidi. Matuidi ładnie podaje za obrońców. Dybala. Ronaldo przy piłce. Ależ gol dla Juve w takim momencie. Juventus w drodze do finału.
Tak jest, po tym golu to oni mają lepszy bilans w dwumeczu.
Ależ uwolnił się spod opieki głową, pięknie umieścił piłkę w bramce.
Znakomite zagranie, tak jak i cała akcja.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Ronaldo. Wow, niesamowita obrona!
Znakomite zachowanie, świetna ocena sytuacji.
Gwizdek sędziego kończy pierwszą połowę i do końca półfinału pozostaje już tylko druga część spotkania. Mają przewagę, choć nie jest ona znacząca.
Półfinał dostarczył nam jak dotąd masę wrażeń i mogę się założyć, że to nie koniec emocji.
Skrzydłem ruszyli do przodu The Reds. Nikt im specjalnie nie przeszkadza. Sadio Mane rusza do piłki zagranej górą. Liverpool wywalczył rzut rożny. Dośrodkowanie z Roberto Firmino! Coś niesamowitego! Piłka po strzale odbija się od obrońcy i trafia do siatki. Jak się go pozostawi bez opieki, to są takie skutki.
Świetny strzał głową. Takie strzały można oglądać bez końca.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. No nie wiem, czy to był strzał, czy też podanie. Nieudany strzał! To nie było dokładnie to, o co mu chodziło.
Pomysł niezły. Takie strzały mogą się podobać, o ile wszystko pójdzie dobrze. Tutaj nie wyszło nic, tylko piłka gdzieś poza boisko.
Mane. Keita.
Mane! Nie ma bramki! Zabrakło dosłownie paru centymetrów.
Piłka wychodzi poza bramkę, najpierw ją solidnie obijając z tej pozycji.
Emre Can! Wyraźnie widać, że nie wytrzymał nerwowo. Normalnie powinien zamienić to na bramkę. Brakuje mu jeszcze chyba doświadczenia.
Doświadczenia i zimnej krwi. Musi stać się takim bezwzględnym egzekutorem, a na razie trochę mu jeszcze do tego brakuje.
The match, number 9, Roberto Firmino.
Szansa na dośrodkowanie. Wijnaldum.
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes of time.
Czekamy na dośrodkowanie. Keita zgrywa. Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku. Tak, tak, mamy bramkę! Jest piłka w siatce! Kapitalnie to zrobił! Ale świetnie posłał teraz piłkę w dolny róg. Bardzo trudny do obrony strzał.
Fantastyczna precyzja, umieścił piłkę w dolnym rogu bramki.
No, naprawdę jest z niego wyborowy strzelec. Wyczuł, że bramkarz zrobi błąd i znakomicie go wykorzystał.
Zdecydowanie, choć pierwsza interwencja golkipera była całkiem niezła. Na drugi strzał nie mógł nic poradzić. Uradowany Jurgen Klopp świętuje zdobytą bramkę razem z rezerwowymi. Wygląda to bardzo sympatycznie.
Czym nie przesądza.
Goal for Liverpool, number 5, Georginio Wijnaldum.
Benatia. Niestety kończą udział w rozgrywkach na tym półfinale, choć tak niewiele zabrakło.
Liczy się wynik dwumeczu, trzeba uznać wyższość rywali. Na tyle było ich dziś stać, a nie jest to zły rezultat. Za rok będzie lepiej.
Może być zadowolony ze swojego występu. Grał na miarę swoich możliwości.
Zwyciężyli, ale losy meczu ważyły się do ostatniej chwili. W samej końcówce meczu emocje sięgnęły zenitu i udało mu się umieścić piłkę w bramce, dając zespołowi zwycięstwo.
Zaś w przypadku Cristiano Ronaldo to może być umiarkowanie usatysfakcjonowany ze swojej gry. Strzelona bramka z pewnością cieszy, ale jest to